Marku, siedemnastego maja w Warszawie organizujemy konferencję indywidualnego inwestowania w wierzytelności hipoteczne. Wszystko na ten temat na stronie marek wiśniowski kropka p l łamane na konferencja. Tam kupicie też bilety, dowiecie się o prelegentach, o programie konferencji i już wkrótce pojawi się tam też agenda. Natomiast ja z Tobą chciałem porozmawiać o prelegentach tej konferencji, żeby troszkę więcej o nich powiedzieć, kim są, z czego są znani i jaką wiedzą się podzielą. I tak teraz przez tę listę tych prelegentów byśmy sobie przelecieli, a Ty parę słów o każdym z nich może byś powiedział, dlaczego warto przyjechać i posłuchać tego właśnie prelegenta na naszej konferencji, która już siedemnastego maja. No i może tak od, od początku mam tutaj na komputerze taką listę i panią Dominikę Zawadzką na początek weźmiemy, czyli jakbyś mógł powiedzieć pani Dominika, o czym będzie mówiła, kim jest pani Dominika Zawadzka.
Dominika Zawadzka jest osobą, która współpracuje z nami drugi rok i zdobyła sobie pozycję podczas warsztatów i ubiegłorocznej konferencji
Mhm.
w zasadzie w obszarze jak dotrzeć i negocjować z dłużnikiem.
Okej.
Dużym zainteresowaniem i dużą skutecznością cieszą się wszyscy, którzy ukończyli z nią spotkania w formie warsztatu i konferencji.
Mhm.
Świetna w przekazywaniu wiedzy, doświadczona w tym, wiele lat pracowała dla funduszy wierzytelności. W związku z tym polecam Dominikę jako świetnego edukatora.
Okej. Czyli generalnie to, o czym cały czas mówisz, że to ym, najważniejsze jest dogadać się z dłużnikiem, czyli pani Dominika wie, jak to zrobić.
Na cyfrach sześćdziesiąt pięć procent szybkiego i zatem dobrego zarobku to dogadanie się z dłużnikiem.
Mhm. Mhm. Czyli te warsztaty i ta prelekcja na konferencji temu będzie służyła, jak przygotować takich inwestorów do tego, żeby porozumieć się z dłużnikiem po prostu.
Tak. Dotrzeć i porozumieć.
Okej, dobrze. To teraz pani Monika Mucha, jakbyś mógł y, scharakteryzować i powiedzieć, o czym będzie mówić.
Moni- Monika Mucha, którą od kilku lat zapraszaliśmy i zawsze jej napięty kalendarz stanął na przeszkodzie uczestnictwa, jest świetnym doradcą podatkowym i finansowym, jeżeli chodzi o inwestycje.
Nie pozwalam.
Wykładowczyni akademicka, doradczyni, yy, prawniczka, osoba, która moim zdaniem absolutny top doradców podatkowych i finansowych w zakresie inwestowania w wierzytelności hipoteczne.
Konkretnie w wierzytelnościach, tak? E, tutaj.
Tak, duża specjalizacja.
I o czym będzie mówiła na prelekcji?
I będzie jak, jak się mają podatki do zarabiania na wierzytelnościach hipotecznych.
Mhm. Rozumiem. Okej, fajnie. Kolejnym prelegentem, czy prelegentką będzie pani Paulina Podgórska-Pawełka.
Paulina zdobyła sobie niesamowitą pozycję na naszych eventach. Jest byłą komorniczką z niesamowitą wiedzą teoretyczną, prawną, praktyczną yy, i z akcentem na wierzytelności hipoteczne. Opowie, jak komornik robi plan podziału i co możemy jako wierzyciel kwestionować, co powinniśmy popierać i jak współpracować z komornikiem.
Okej. Ja rozumiem, czyli z pozycji komornika przeszła teraz na pozycję tego, który...
Doradcy i też edukatora i, i, no i myślę, że wszyscy, którzy przyjeżdżają, yy, przyjeżdżają na nasze eventy, przyjeżdża, yy, nie chcę być posądzany o seksistowskie rzeczy, ale ładna blondyna i mówią sobie, jak taka drobna osoba może być, mogła być skutecznym komornikiem. I otrzymują odpowiedź: dwukrotna wicemistrzyni Polski w boksie.
A, <laughs> rozumiem, to teraz lepiej uważać faktycznie. E, tak, czyli ta wiedza jest nieodzowna po stronie komorniczej, nie zaskoczy inwestorów niczym, e, jeśli mają po swojej stronie, są po prelekcji pani, pani Pauliny właśnie, tak jak rozumiem.
Tak.
Okej. E, kolejnym prelegentem będzie pan Kamil Kasica.
Kamil Kasica współpracuje też z nami od kilku lat. Jest syndykiem, restrukturyzatorem. Natomiast na tej konferencji przedstawi absolutnie nowatorski system zarabiania na wierzytelnościach hipotecznych, którego do tej pory jeszcze w Polsce nikt na dużą skalę nie robił. Warto przyjść. Kamil jest bardzo dobrym mówcą, świetnym prawnikiem i będzie pokazywał jeszcze jeden. Ja powiem o trzydziestu czterech metodach zarabiania na wierzytelnościach.
Mhm.
Kamil opowie o trzydziestej piątej.
Ale nie zdradzamy na razie szczegółów.
Będzie niebawem na stronie ogólna informacja, ale szczegóły siedemnastego maja.
Na konferencji. Dokładnie.
Pan Piotr Oleksiak.
Długo zabiegaliśmy, żeby zaprosić Piotra Oleksiaka zarówno na konferencję, jak i na warsztaty, bo w czerwcu będą warsztaty z Piotrem, żeby powiedzieć dużo tak.
Mhm.
Detektyw, biały wywiad internetowy, co się, co się bardzo przydaje inwestorom, na przykład szukając spadkobierców.
Mhm. Osintownia.
Zdarza się, że dłużnik zemrze i trzeba znaleźć, dotrzeć, żeby czasami trzeba wierzyciela innego znaleźć i jego potomków. A często szukamy dłużnika. A żeby jakieś czynności pojąć, ten dłużnik jest potrzebny. Myślę, że wszystkich, którzy żyją, Piotr jest w stanie wydobyć z każdej dziury, jeżeli się ukrywają. A jeżeli żyją sobie gdzie indziej i nie wiedzą, że się coś toczy, to i tak dzięki działaniom Piotra Oleksiaka dotrzemy do nich skutecznie.
Rozumiem. To broń przeciwko tym wszystkim, którzy ukrywają majątki i siebie też.
Tak. Niektórym się wydaje, że, że jak nie będę odbierał poczty, że się przeprowadzę, że zmienię miejsce.
Metoda na strusia.
To jest metoda, na niej można tylko stracić, a ona czasami jest potrzebna, żeby doręczyć korespondencję i wtedy wykorzystanie wiedzy Piotra Oleksiaka, który w szczegółach będzie edukował inwestorów już na warsztatach w czerwcu. Zapraszam na ten warsztat. Liczba miejsc ograniczona. Natomiast też na stronie w w w kropka marek wiśniowski kropka p l można znaleźć informacje o naszych najbliższych warsztatach, między innymi z detektywem.
Mhm. Okej, dobrze. E, kolejnym prelegentem będzie pan Patryk Mazur.
Świetny, doświadczony inwestor opowie o kilku case'ach, które zrobił pomiędzy przedostatnią konferencją a tym. Zawsze się słucha przyjemnie, pokazuje też niekonwencjonalne formy i doświadczenia i chce się z tym dzielić. Nie wszyscy inwestorzy, tak jak mówiłem, chcą opowiadać, know-how, cisza, a on dzieli się i to jest duża wartość dla tej konferencji.
Mhm. Okej, czyli praktyk. Mamy tutaj konkret.
Praktyk. Będzie blok inwestorów, praktyków, którzy opowiedzą o swoich case'ach. Jednym z nich jest Patryk Mazur.
No właśnie, bo to jest tak, że ci inwestorzy niechętnie dzielą się tą wiedzą, czy w social mediach, czy gdzieś e, e, publicznie, natomiast przyjeżdżają na konferencję i gdzieś w tych, e, e, powiedzmy, w, w holu hotelu czy w, we foyer chętnie w, podczas networkingu pogadają.
Ma, masz rację, bo to tak działa, że nie wszystko mogą i chcą powiedzieć na forum konferencji, ale oni są dostępni dla uczestników w czasie dzień przed, Często dzień po i cały networking, i cała konferencja w kuluarach, gdzie można podejść, pogadać, skorzystać z doświadczeń.
Networking wieczorny. Mhm. No i tu chyba mamy kolejnego takiego praktyka, Daniel Sikorski.
Tak. Yy, inwestor trójmiejski, bardzo fajne i niekonwencjonalne metody. Yy, Daniel jest bardzo skuteczny, yy, dobrze obyty w zagadnieniach prawnych, konsekwentny, też już opowiadał o swoich sukcesach inwestycyjnych na jednej z konferencji i, yy, i też można z nim fajnie porozmawiać, bo nie jest typem Zosi Samosi. Nie chciałbym, żeby to pejoratywnie zabrzmiało, ale, ale jeżeli może komuś coś pomóc, to z Danielem można rozmawiać.
Mhm.
Zresztą tak jak z Patrykiem i pozostałymi inwestorami, którzy będą w tym bloku case'ów opowiadali o swoich doświadczeniach.
I też niechętnie dzieli się swoją wiedzą w social mediach, bo mówię, dzwoniłem akurat do Daniela, mówię, Daniel, chodź, pogadamy coś. Mówi, nie, niech przyjadą na konferencję, tam możemy <laughs> pogadać. Tak.
Tak. No jak ktoś inwestuje, a nie chce tracić czasu na eksponowanie tego, to właśnie konferencja jest szansą, żeby go przyłapać.
Tak.
Obiecał, że podzieli się swoją wiedzą.
No tak mówił. <laughs> Dobrze. Kolejnym prelegentem będzie Darek Górski. Też inwestor?
Dar- Darek Górski to... Znaczy, udało nam się generalnie skompletować bardzo mocną ekipę pre, prelegentów. Darek Górski ma status gościa konferencji. Gościa, którego od czterech lat próbowałem zaprosić.
I się udało.
Darek jest absolutnie jednym z najlepszych doradców prawnych, inwestorów, człowiekiem od trudnych sytuacji w inwestowaniu i wierzytelności nieruchomości. Opowie case z tyloma podtekstami, że na podstawie tego można nakręcić by film. Spadkobiercy w Stanach, przywożeni, ktoś z wierzycieli w więzieniu. Historia na dobry film, a sam Darek jest fantastyczną postacią. Zresztą mógłbym to o każdym z tych prelegentów powiedzieć, ale bardzo cieszymy się, że Darek skorzystał z zaproszenia, że będzie gościem specjalnym konferencji, ma wyrobioną pozycję i myślę, że dla wielu ludzi, którzy się wahają, Darek może być tym, dla którego warto przyjechać, a przy okazji posłuchać o inwestowaniu w wierzytelności hipoteczne.
Mhm. Mhm. No i porozmawiać sobie z nim po prostu
Tak, i porozmawiać sobie z Darkiem.
o tym wszystkim podczas przerw czy wieczornego networkingu. Okej, dobrze. Mateusz Kaczmarek.
Kolejna postać, która przebiła się do czołówki polskich mentorów, to może złe słowo, polskich edukatorów zarabiania na nieruchomościach.
Mhm.
Były notariusz, prawnik, ze swoją, ze swoistą taką swadą opowie o tym, jak czytać dokumenty, jak przygotować umowę, umowę cesji wierzytelności. Wydawałoby się prosta rzecz. Myślę, że mam kilkadziesiąt przykładów notariuszy, którzy spieprzyli taką umowę i później inwestor
Panie, kto panu to tak... <laughs>
w ogóle nie, nie rozumieli. Dlatego Mateusz opowie, na co zwracać uwagę, czego pilnować, żeby były zapisy, co może być, czego nie powinno być.
Mhm.
Też w ubiegłym roku opowiadał o czytaniu ksiąg wieczystych na konferencji. Dzisiaj będzie, dzisiaj siedemnastego maja będzie opowiadał o tym, jak dopilnować prawidłowo sporządzonej umowy cesji wierzytelności.
Okej. No i kolejny prelegent, Jerzy Sępowicz, nie wiem, wymieniać chyba razem, tak?
Tak, tak, tak.
Razem z Łukaszem Łuczyńskim, bo to Dream Team.
Ko- kolejne gwiazdy polskiego rynku nieruchomości, zwłaszcza nieruchomości i sytuacji trudnych.
Tak.
Też się bardzo cieszymy, że są czwarty raz z nami, że zawsze przywożą nowe case'y, które uczestników stawiają prawie na baczność, jak można wycisnąć coś z niczego. W sytuacjach beznadziejnych Jurek i Łukasz znajdują wyjście, o którym by żaden inny inwestor albo niewielu w ogóle pomyślało. Też mamy uczestników konferencji, którzy przyjeżdżają głównie, żeby posłuchać Jurka i Łukasza.
Czyli kolejni praktycy, którzy, mówiąc kolokwialnie, zęby zjedli na trudnych y, nieruchomościach.
Tak, Jurek opisał swoją historię i być może będzie okazja nabyć jego yy, książkę.
Książkę chyba wydał, nie?
Yy, Łukasz, finansista, bankowiec, stworzyli Dream Team taki, który, który jest postrachem wielu takich, yy, wydawałoby się mocnych kancelarii czy innych, którzy, którzy stają w rywalizacji z nimi o nieruchomości z efektem wiadomym zawsze.
Mhm. Okej. Dobrze, jak to się mówi, z wami przegrać to jak wygrać czasem. <laughs>
No,
No ale nie w tym wypadku. Dobrze. Kolejny prelegent, Dominik Ple- Pledziewicz.
Pledziewicz. Generalnie to jest skrót. Kancelaria Dominika Pledziewicza, jedna z większych w Polsce, zajmująca się jakby to powiedzieć, walką z bankami, z funduszami, czyli pokazujemy też od drugiej strony i bardzo modny temat. Przychodzą do nas często inwestorzy z pytaniem, słuchajcie, kupować te wierzytelności po kredytach walutowych zabezpieczone na hipotece?
Mhm.
I nie ma prostej odpowiedzi.
Mhm.
Generalnie kupować, ale. I o tym ale opowiedzą prawnicy z kancelarii Pledziewicz, dużej kancelarii, bardzo skutecznej. Wielu naszych inwestorów korzysta z ich pomocy. Jeszcze nie trafiłem na kogoś, kto wrócił i powiedział, ale żeście polecili prawników. Dzisiaj wiadomo, że sprawy kredytów walutowych biorą wszyscy, bo po wyroku T S U E to się wydaje prosta sprawa. I tak jak wszyscy biorą, to na końcu niewiele umie doprowadzić do skutecznego zakończenia albo dla inwestora, albo dla kredytobiorcy.
A oni potrafią.
A oni potrafią i po jednej, i po drugiej stronie.
I dlatego warto też i dla nich być na konferencji siedemnastego maja.
Warto dla nich. siedemnastego maja Kancelaria Pledziewicz Torunia będzie prezentowała swoje doświadczenia i odpowie na pytanie, czy kupować wierzytelności hipoteczne po kredytach walutowych.
Okej, dobrze. Kolejnym prelegentem podczas konferencji siedemnastego maja będzie Krzysztof Łaciński.
Yy, tak, Krzysztofa zarekomendowali nam yy, prawnicy, którzy uczestniczyli w którejś z konferencji organizowaną przez yy, Izbę Radców Prawnych i informacja była taka, że pan Krzysztof ciekawie opowiadał o egzekwowaniu wierzytelności w, w relacjach z dłużnikiem.
Mhm. Mhm.
Czyli oczywiście promujemy dogadywanie się, ale my mamy swój interes. On jest diametralnie inny od dłużnika.
Mhm.
Nie chcemy dłużnikowi robić krzywdy w sensie y, doprowadzenia go do jakiejś ruiny, do jakichś zachowań y, niekonwencjonalnych, skrajnych.
Skrajnych.
Natomiast pilnowanie interesu wierzyciela to jest podstawowy interes kogoś, kto tym się i naukowo, i byłym komornikiem jest, i, i, i ciekawie opowiada.
Mhm.
Sam jestem ciekawy, nie słyszałem jeszcze, natomiast ma bardzo dobre rekomendacje i, i myślę, że chociażby dlatego warto przyjść, posłuchać nowe spojrzenie na kwestię y, pilnowania wierzytelności w postępowaniu egzekucyjnym.
Okej, dzięki. I kolejnym prelegentem jest pan Michał Hajduk.
I y, podobnie jak Krzysztof Łaciński, Michał Hajduk jest y, nową postacią wśród prelegentów. Też się z niczego nie wzięła. Często sondujemy naszych inwestorów z całego kraju i nagle zaczęło się nazwisko Hajduk pojawiać w takiej korespondencji.
Mhm.
Co się okazuje? Jeden z lepszych, może to trudno zmierzyć, zważyć, ale jeden z na pewno z najlepszych prawników w obszarze upadłości konsumenckiej.
Jasne.
A z tym się inwestorzy często spotkają, bo dzisiaj to jest metoda tak zwanych doradców antywindykacyjnych, ucieknie od komornika do syndyka, upadłość i tak dalej. Nie wiedzą, że tym sposobem robią przysługę
Mhm.
wierzycielowi, bo z syndykiem łatwiej się dogadać, łatwiej sprzedać tę nieruchomość. Natomiast jest jeszcze kwestia wymuszonej upadłości, jak dłużnik zachowuje się nieelegancko, czy nie chce współpracować. Jest sfera doradztwa w procesie upadłości, jak negocjować z syndykiem, jakie ma prawa w postępowaniu, czy trzeba płacić, poza tym, że kupiłem wierzytelność. O tym wszystkim opowie Michał Hajduk.
Michał Hajduk, okej. No i teraz y, pan Hubert Kobarski.
Hubert występował dwa albo trzy lata temu na naszej konferencji i po każdej konferencji zbieramy opinie i został bardzo wysoko oceniony prawnik, który inwestuje w wierzytelności hipoteczne, realizuje zarówno duże, bardzo duże inwestycje, jak i mniejsze, gromadzi wokół siebie innych inwestorów i potrafi w sposób bardzo prosty przemówić.
Mhm.
Wiadomo, że nie wszyscy nasi inwestorzy są prawnikami.
Tak.
Staramy się unikać prawników, którzy żyją na poziomie swojej edukacji, terminologii, zachowań prawnika i często jest to trudno odbieralne dla takiego potencjalnego człowieka, który szuka pomysłu na inwestowanie. On nie rozumie.
Prosty język.
Chodzi o ten prosty język. I Hubert mówi takim językiem, jak zarobić, czego unikać, jak się łączyć, jak szukać nieruchomości i też opowie o kilku swoich z ostatniego okresu inwestycjach.
Mhm. Mhm. Okej. No i ostatni duet tym razem to jest pani Karolina Pawłowska i Adam Grosicki.
Tak, bardzo ciekawy duet. Od pewnego czasu Karolina z Adamem specjalizują się w inwestycjach w udziały w, w, udziały w nieruchomościach.
Mhm.
I tu co ciekawe, Adam Grosicki, prawnik, świetny prawnik, znowu ocena, moja opinia jest taka, że to jeden z najlepszych w Polsce prawników z, w kwestii specjalizacji nieruchomości.
Mhm.
Karolina jest świetnym inwestorem z bogatym doświadczeniem, mimo że yy, młoda dziewczyna, ale wiele doświadczeń i z flipowania, i z kupowania trudnych nieruchomości, i, i z negocjacjach z dłużnikiem. Kiedyś opowiadała, miała prezentację naszej konferencji, kiedy wchodzić do dłużnika z buta, a kiedy z pączkami. Spotkało się to też z pozytywnym odbiorem. Duże doświadczenia. To nie jest opowiadaczka, a on nie jest prawnik, który recytuje zapisy kodeksu, tylko umie czytać to, co jest pomiędzy. Stworzyli fantastyczny duet i zaprosiliśmy, żeby pokazali inwestorom, jak wygląda zabezpieczenie wierzytelności hipoteką na udziale. Bardzo przyszłościowy, bardzo fajny temat i myślę, że zarówno dla tych, którzy przyjadą, żeby dowiedzieć się o nieruchomościach, jak dla tych, którzy będą chcieli skupować te wierzytelności na udziałach zabezpieczone hipoteką, będzie to fantastyczny wykład.
Okej. Mhm. I to już ostatni prelegenci, a w zasadzie no, duet prelegentów, o których y, powiedziałeś, bo y, wymieniliśmy już wszystkich i o wszystkich powiedzieliśmy, czyli jest to bardzo mocna taka mieszanka energetyczna wiedzy, y, która pchnie chyba tych wszystkich, którzy przyjdą na konferencję w kierunku właśnie inwestowania i zarabiania na tych wierzytelnościach. Da pewn-, pewność siebie zapewne z tego wynika.
Tak, bo tutaj podczas konferencji, poza wiedzą, która niewątpliwie będzie przekazana, jest szansa to, co już mówiliśmy. Usiąść przy stole, wypić kawę, pogadać, złapać kontakt, później dzwonię.
Mm.
Nie muszę przez kogoś. Mam prawnika, dzwonię do prawnika, który się specjalizuje. Mam kogoś od wierzytelności, mam problem, tak? To są te relacje, których się nigdzie nie kupi.
Tak, tak, tak.
U nas można zdobyć to w jednym miejscu, w jeden dzień, poznać wielu innych inwestorów, bo to już dzisiaj powiedziałem, razem raźniej.
Wszyscy. Mhm.
Przyjeżdża ktoś z Przemyśla, ktoś ze Szczecina i nagle tworzą fantastyczny duet inwestorów, bo ten miał trochę więcej wiedzy o instrumentach finansowych i o tym pieniądzu w czasie i o tym, jak liczyć zysk, a ten miał więcej od, o nieruchomościach.
Mhm.
I nagle jest fantastyczny duet. Mówię o sytuacji sprzed dwóch lat, gdzie Darek i Paweł, i tak rzeczywiście z Przemyśla i Szczecina, czyli najbliżej jak można, zrobili już przez te dwa lata czternaście albo szesnaście, o których wiem, transakcji.
Z dwóch końców, <laughs> tak.
I, i cały czas można z nimi się spotkać, pogadać, pewnie też będą na tej konferencji.
Nigdy by się nie spotkali, gdyby nie byli na konferencji. Także jest okazja siedemnastego maja w Warszawie.
Tak.
Zapraszamy. Wszystko znajdziecie na stronie marek wiśniowski kropka p l. Do zobaczenia.
Do zobaczenia i jestem przekonany, że ci, którzy skorzystają z zaproszenia, wrócą zadowoleni i będziemy mogli razem realizować inwestycje albo kibicować tym, którzy powiedzą, radzimy sobie sami, bo nam w gruncie rzeczy o to chodzi. Chcemy dawać tą wiedzę, żebyście mogli sami, że, że mając to wsparcie i zaplecze, idziecie sami, bo jesteście przygotowani do tego.
Mhm.
Powodzenia i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć.